Czółenko na wysokim obcasie biwa na śniegu. Justyna Steczkowska w lakierowanych szpilkach zdobywa góry. To przedłużenie mojej nogi. W polskim showbiznesie początku 2026 roku niewielu artystów może pochwalić się taką formą i medialną passą jak Justyna Steczkowska. Po ubiegłorocznym, spektakularnym powrocie na eurowizyjną scenę, który zachwycił nie tylko Polaków, ale i zagraniczną publiczność, wokalistka nie zwalnia tempa. Jednak to nie kolejne zawodowe sukcesy, a pewne nagranie z górskiego kurortu stało się właśnie tematem numer jeden w sieci. Justyna, wierna swojemu wizerunkowi Divy, postanowiła rzucić wyzwanie naturze i rozsądkowi, wybierając się na spacer po zaśnieżonych szlakach w niebotycznie wysokich obcasach. Justyna Steczkowska od lat słynie z zamiłowania do nienagannych kreacji i butów na wysokiej szpilce, które stały się niemal jej znakiem rozpoznawczym. Tym razem jednak artystka przeszła samą siebie. Na jej Instagramie pojawiło się nagranie, na którym w pełnym makijażu i dopracowanej fryzurze zakłada krwisto-czerwone, lakierowane kozaki na szpilce, przygotowując się do wyjścia na zaśnieżone górskie ścieżki. Artystka, wykazując się ogromnym dystansem do siebie, uprzedziła lawinę komentarzy, która natychmiast zalała jej profil. Najwięcej komentarzy będzie: Steczkowska rąbnięta w szpilkach w górach. Ale co poradzić, jak ja się urodziłam w szpilkach. To jest przedłużenie mojej nogi, wyznała rozbawiona gwiazda. Aby zrozumieć fenomen dzisiejszej popularności Justyny, należy spojrzeć na jej dokonania w 2025 roku. To był czas comebacku z prawdziwego zdarzenia. Eurowizyjny występ zapewnił jej nie tylko entuzjastyczne recenzje, ale i zapełniony po brzegi grafik koncertowy w kraju i za granicą. Justyna umiejętnie wykorzystuje ten moment, łącząc twardy profesjonalizm z lekkością i humorem w mediach społecznościowych. Równie pomyślnie układa się życie prywatne wokalistki. Media huczą o niedawnych zaręczynach jej syna, Leona Myszkowskiego. Justyna nie kryje radości z faktu, że wkrótce oficjalnie zostanie teściową, co dodaje jej wizerunkowi bardziej rodzinnego, choć wciąż niezwykle stylowego oblicza. Działania Justyny Steczkowskiej w 2026 roku to podręcznikowy przykład zarządzania wizerunkiem gwiazdy. Wiedząc, że łatka wyniosłej Divy przylgnęła do niej na stałe, artystka przestała z nią walczyć. Zamiast tego uczyniła z niej atut, celowo przerysowując pewne zachowania, jak choćby legendarne już chodzenie w szpilkach po śniegu. Z perspektywy insidera, spacer w czerwonych kozakach po górach to nie tylko modowy kaprys, ale skuteczny marketing. Wiralowe nagranie błyskawicznie podbija zasięgi, przypominając artystce w czasie ferii. Autentyczność wizerunku. Justyna pokazuje, że jest wierna sobie w każdych warunkach. Dystans do hejtu. Nazywając samą siebie rąbniętą, odbiera krytykom amunicję. Czy wybór obuwia na spacer po górach jest bezpieczny?
Z pewnością nie. Czy jest stylowy? W świecie Justyny Steczkowskiej to jedyny możliwy wybór. Jedno jest pewne, w 2026 roku Diva czuje się na szczycie lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.